Obecnie lasy zajmują około dwadzieścia jeden procent powierzchni województwa łódzkiego. To niedużo, skoro średnia krajowa wynosi ponad dwadzieścia dziewięć procent. Jednak i na tym obszarze znaleźć można wiele pięknych lasów, rezerwatów, miejsc, w których przyroda nie nosi żadnych śladów ingerencji człowieka. Wizyta w takich miejscach sprawia wrażenie, że czas się zatrzymał. Odwiedźmy południowo-zachodnią część województwa łódzkiego, które zdradza nam swoje przyrodnicze tajemnice. Naszą wycieczkę po najpiękniejszych lasach województwa łódzkiego rozpoczynamy od jego zachodniej części. Oto teren nadleśnictwa Poddębice w powiecie zduńskowolskim. Wewnątrz dużego kompleksu leśnego utworzono tu ponad pół wieku temu rezerwat przyrody Jamno. Głównym powodem ustanowienia w tym miejscu rezerwatu była ochrona jodły pospolitej.
Takich okazałych jodeł, jak ta w rezerwacie Jamno, jest znacznie więcej. Ich wiek szacowany jest na około sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście lat. Obwód widać, dwie dorosłe osoby ciężko miałyby objąć taki pień y, oburącz. Takie drzewa stwarzają bardzo dobre warunki do bytowania wszelkiego rodzaju zwierząt. Drzewa dziuplaste idealne dla ptaków. Tutaj akurat w tym wypadku w rozłogach tych dwóch koron pszczoły znalazły swoje schronienie.
Rezerwat Jamno jest cennym poligonem badań. Pracujący tu naukowcy skupiają się na obserwacji przemiany szaty roślinnej lasu w warunkach zmniejszonej ingerencji człowieka.
Dno rezerwatu porasta niezliczona liczba siewek jodły, które odradzają się tu w sposób naturalny. Te dwie jodełki, które mamy tutaj najbliżej, zaczynają właśnie swoją sztafetę o przetrwanie, walkę o to, żeby dostać się w górne korony drzew, o światło, o wodę, o swoją niszę ekologiczną. Życzę im powodzenia. Tutaj obok siebie rosną dwa gatunki iglaste. Jodła i świerk, one często są ze sobą mylone.
Bardzo łatwo rozróżnić po igłach oraz po ułożeniu igieł te dwa gatunki. Jodła na spodniej części igieł posiada dwie takie smużki białe. Bardzo charakterystyczne. Świerk natomiast takich smużek nie posiadła. Igły jodły są bardziej spłaszczone i ułożone bardziej płasko na gałęziach. Świerk natomiast ma te igły bardziej wąskie, bardziej kłujące i bardziej rozłożone dookoła gałązki. Ponadto igły jodły są świecące, mają taki fajny świecący połysk. Świerk bardziej, bardziej matowo.
Mokradła mają swój nieodparty urok. Najlepszym przykładem jest rezerwat Mianów w powiecie pabianickim, wciąż w granicach nadleśnictwa Poddębice. Na prawie sześciu hektarach rozciąga się kompleks torfowisk. Stojącą wodę szczególnie upodobał sobie las olchowy. W rezerwacie można obserwować szuwary trzcinkowe oraz o wiele bogatsze pod względem ilości gatunków szuwary turzycowe i pałkowe. Nawodniony teren to idealne miejsce dla roślin pływających.
Praktycznie większość miejsc w naszym kraju do takim charakterze jak to miejsce, w którym się znajdujemy, a jest to rezerwat Mianów, jest objęte ochroną ze względu na swoją wyjątkową formę. Coraz mniej w Polsce jest takich siedlisk tego typu, tak mokrych, tak zabagnionych, można powiedzieć o takim nieładzie. Kiedyś takie siedliska były mocno osuszane, tak, tak była prowadzona gospodarka leśna, żeby osuszać i udostępniać te tereny, czy to pod uprawy rolne, czy pod, czy pod leśne. To bagno pokazuje, że warto zachowywać takie formy. Tutaj tylko z rzeką Ner łączy, łączy to bagnisko jeden rów melioracyjny. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu taki widok, można powiedzieć, że to była perełka. Przez specjalny program ochrony bobra w Polsce takich widoków można oglądać teraz praktycznie wszędzie bardzo dużo. Ulubiony, ulubiony przysmak bobra, osikowe drewno przegryzione po to, aby do konaru później bobry miały dostęp. Cała baza pokarmowa, można powiedzieć, w jednym pniu.
Największy zbiornik retencyjny w województwie łódzkim to Jeziorsko, które powstało w latach osiemdziesiątych w wyniku zatamowania wód rzeki Warty. Ma ponad czterdzieści dwa kilometry kwadratowe powierzchni. W zaporze czołowej zbiornika znajduje się elektrownia wodna o mocy niemal pięciu megawatów. Teren bardzo szybko stał się miejscem wycieczek mieszkańców Łodzi, Konina i innych miast. Turyści zwiedzają okolice zarówno podczas pieszych, jak i rowerowych wycieczek. Nad brzegiem zalewu, jak i na brzegach wypływającej z niego Warty można spotkać licznych wędkarzy. Szlak rowerowy wokół Jeziorska nie należy do najkrótszych. Aby objechać cały zbiornik, trzeba pokonać dobre pięćdziesiąt kilometrów.
Jeszcze niedawno uboga baza turystyczna zaczyna się zdecydowanie polepszać, co daje nadzieję na przyszłość dla tego zbiornika, a amatorzy sportów wodnych mają tu coraz lepsze miejsce do realizowania swoich pasji. Małe zalesienie brzegów ma swoje wady, ale i zalety. Wiatr, mając tu nieograniczony obszar, rozpędza się do prędkości umożliwiających uprawianie na przykład windsurfingu.
Południową część zbiornika Jeziorsko, utworzonego na rzece Warta, zajmuje rezerwat przyrody, włączony do sieci Natura dwa tysiące. Ostoja ptaków, nie tylko wiosną, ale również ptaki tutaj przebywają jesienią na przelotach. Charakterystyczną cechą zbiornika jest okresowe obniżanie się poziomu wody, co z kolei prowadzi do wyłaniania się spod powierzchni mulistego dna wraz z dużą liczbą występujących tu bezkręgowców. Jest to świetna baza pokarmowa dla tak dużej liczby ptaków tu występujących.
Inną z form ochrony przyrody jest tworzenie stanowisk dokumentacyjnych, gdzie badać można interesujące nagromadzenia skamieniałości i minerałów. Jedno z największych stanowisk dokumentacyjnych w województwie łódzkim znajduje się właśnie na skarpie zbiornika Jeziorsko, w miejscowości Siedlątków. Przy okazji wizyty w Siedlątkowie można też odwiedzić kościół świętego Marka Ewangelisty. Kościół ten położony jest w depresji w wyniku zalania okolic przez wody zalewu. Kościół znalazł się poniżej poziomu lustra wody, przez to trzeba było obudować go specjalną konstrukcją, aby nie uległ zniszczeniu. Jeziorsko odwiedza wielu mieszkańców Sieradza. Samo miasto należy do najstarszych w Polsce, dlatego do dziś pełne jest pamiątek z przeszłości. Będąc na sieradzkim rynku, trzeba odwiedzić narożną kamienicę z siedemnastego wieku, zwaną Pojagiellońską. Jest to najstarsza kamienica w mieście. Mieści się w niej muzeum prezentujące stałe ekspozycje dotyczące historii regionu sieradzkiego.
Dopełnieniem naszej podróży jest wizyta w Sieradzkim Parku Etnograficznym, gdzie w doskonały sposób przedstawiono układ polskiej wsi na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ciekawym miejscem jest ta zagroda Szczepana Muchy, który był tutaj ludowym i znanym rzeźbiarzem.
Niedaleko Sieradza znajduje się Tubądzin. Najciekawszym miejscem tej okolicy jest Muzeum Wnętrz Dworskich. Znane też jako Muzeum Walewskich, w nawiązaniu do rodziny szlacheckiej będącej właścicielami dworku. W charakterystycznych dla przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku wnętrzach dworskich, salonie, bawialni, gabinecie czy bibliotece wyeksponowane są dziesiątki obrazów, portretów Walewskich. Na północ od Tubądzina znajduje się Uniejów. Z inicjatywy arcybiskupów gnieźnieńskich wybudowano tu zamek. Okresowo, na przykład w czasie wojen, trzymano tu skarb arcybiskupi. Zamek Uniejowski nad Wartą jest jednym z niewielu zachowanych zabytków architektury czternastowiecznej na tym terenie. Mimo wielu zmian w konstrukcji wciąż widoczne są cechy budownictwa średniowiecznego, ciasny dziedziniec czy gotycka wieża. Dzięki bogactwu wód termalnych wydobytych na powierzchnię, senny niegdyś Uniejów stał się pierwszym w Polsce uzdrowiskiem termalnym i celem podróży turystów z całego kraju. Nieodłącznym elementem budowli jest zamkowy park, założony najprawdopodobniej w siedemnastym wieku. Obecny kształt zyskał w czasie przebudowy w dziewiętnastym wieku. Sporą część parku stanowią łęgi jesionowo-olszowe i wierzbowo-topolowe. Na tym terenie znajdują się też trzy pomniki przyrody: kasztanowiec zwyczajny, dąb szypułkowy i buk zwyczajny.
Jak widać, nie tylko w naturalnych warunkach, ale również w takich miejscach jak park, drzewa te mogą osiągać naprawdę imponujące rozmiary.
Trzy kilometry na zachód od Uniejowa położony jest Spycimierz. Stara wieś znana w całym kraju dzięki kwiatowej oprawie święta Bożego Ciała. Spycimierskie Boże Ciało ma ponad stuletnią tradycję niezwykłego zdobienia trasy procesji. O uroczystościach spycimierskich mówi się, że jest to Boże Ciało na kolorowych dywanach. Całą trasę procesji, długości niemal dwóch kilometrów, pokrywa kwiatowy dywan. Każdy gospodarz układa kobierzec kwiatowy, starając się, by jego dekoracja była niepowtarzalna. Stąd tak wielkie bogactwo barw i ornamentów, tworzonych przez różnorodne kwiaty, niekiedy liście, kłosy, piasek i inne naturalne dekory. Koniec uroczystej mszy świętej jest początkiem procesji. Osoby w niej uczestniczące, dziewczynki sypiące kwiaty, niosący sztandary, orkiestra dęta i strażacy pełniący straż porządkową, podążają wyłącznie po ułożonych kobiercach, a dopiero za baldachimem na całej szerokości trasy kroczą wierni. Ta niezwykła procesja Bożego Ciała od dziesiątków lat przyciąga imponujące rzesze ludzi. Nazwa kolejnego rezerwatu przyrody, Wrząca, pochodzi od nazwy pobliskiej wsi. Rezerwat Wrząca utworzony został w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Na jego terenie pod szczególną ochroną znajduje się las bukowy.
Ten okazały buk o imponujących rozmiarach, trzysta dziewiętnaście centymetrów obwodu, wysokości ponad trzydzieści metrów, znajduje się tutaj w rezerwacie Wrząca. Nieopodal tego miejsca, przy drodze do leśniczówki, znajduje się drugi buk, który jest jednocześnie pomnikiem przyrody. Ten egzemplarz, proszę zwrócić uwagę, jak silne wykształcił napływy korzeniowe. Bardzo sucho jest teraz w lesie, a podczas deszczu spływająca woda po pniu drzewa trafia do utworzonego swoistego koryta przez korzenie tego buka, przez co ptaki i inne zwierzęta mają tu przez dłuższy czas poidło.
W Węglewicach, w skrajnie południowym zakątku województwa, mieści się rezerwat przyrody, którego główną atrakcją są kępy największej w Polsce paproci, Długosza Królewskiego. Ta największa i najokazalsza polska paproć nosi łacińską nazwę Osmunda regalis. Jej liście w sprzyjających warunkach glebowych i klimatycznych osiągają długość do dwóch metrów. Jej blaszki liściowe mają pierzasty kształt, jasnozielony kolor i są osadzone na długich ogonkach. Długosz królewski jest rośliną prawnie chronioną w Polsce i został wpisany do Czerwonej Księgi w kategorii roślin zagrożonych wyginięciem. Ochroną na terenie rezerwatu objęto także fragment wilgotnego boru sosnowego o powierzchni ponad trzech hektarów. W ponad stuletnim lesie obok kęp paproci rosną również inne rzadkie rośliny chronione, na przykład bagno zwyczajne. Położony w powiecie sieradzkim w niewielkiej odległości od gminy Brzeźno, rezerwat Nowa Wieś zajmuje obszar o powierzchni stu szesnastu hektarów. Nazwę przejął od pobliskiego majątku, większą jego część wypełnia wielogatunkowy las mieszany. Drzewostan składa się głównie ze świerków, jodeł, buków, dębów. Wyróżnikiem Nowej Wsi jest bluszcz pospolity. Ta wiecznie zielona roślina pnie się tu po dostojnych, rezerwatowych drzewach. Na terenie rezerwatu występuje licznie również inna roślina okrywowa, kopytnik pospolity.
Przedstawiliśmy Państwu najciekawsze pod względem krajoznawczym miejsca południowo-zachodniej części województwa łódzkiego. Zarówno kilkusetletnie wytwory działalności ludzkiej, jak zamki czy kamienice, jak i rezerwaty dziewiczej przyrody. Zarówno tu, jak i w innych częściach województwa łódzkiego mozaika ta tworzy specyficzny krajobraz Polski centralnej.